Witam, tutaj Piotr Borowski z podcastu Dyskusja o Książkach. W ramach czytelniczego MDP, czyli czytelniczego Międzynarodowego Dnia Podcastów, nagrałem dla Was wiersz Norwida. Może najpierw jednak kilka słów o autorze. Cyprian Kamil Norwid jest jednym z wielkich polskich poetów, domy romantyzmu. Żył on współcześnie z Mickiewiczem i Słowackim, ale nie został doceniony jak tych dwóch, jak właśnie Mickiewicz i Słowacki, nie został doceniony przez ówczesnych ludzi. Został odkryty, odkryty w cudzysłowiu, na nowo dopiero w okresie Młodej Polski. Jednym z jego odkrywców był Raymond. Pisał on w dobie romantyzmu, ale można powiedzieć wyprzedzał swoją epokę i dlatego docenili go dopiero wnukowie współczesnych mu ludzi. Jego wiersz w Weronie początkowo wydaje się być bardzo romantyczny, czyli pasować do epoki, w której tworzył, ale kończy się bardzo przyziemnie. Może teraz przeczytam wam ten wiersz. Cyprian Kamil Norwid w Weronie. Nad Kapuletich i Montekich domem, spłukane deszczem, poruszone gromem, łagodne oko błękitu. Patrzy na gruzy nieprzyjaznych grodów, na rozwalone bramy do ogrodów i gwiazdę zrzuca ze szczytu. Cyprysy mówią, że to dla Juliety, że dla Romea ta łza znad planety spada i groby przecieka. A ludzie mówią i mówią uczenie, że to nie łzy są, ale że kamienie i że nikt na nie nie czeka. W zasadzie końcówka tego wiersza jest polemiką z romantycznością Mickiewicza. Może przypomnę, że Mickiewicz napisał w wierszu romantyczność. Cytuję teraz: Czucie i wiara silniej mówi do mnie niż mędrca, szkiełko i oko. A tutaj Norwid powołuje się na uczonych ludzi. Zauważmy jednak, że Norwid nie wymusza na nas, kogo mamy posłuchać. Przedstawiono nam dwa punkty widzenia. Cyprysy twierdzą, że te spadające gwiazdy są dla Juliety, a uczeni ludzie, że to po prostu meteoryty. Autor nie mówi, kto ma rację. Z kolei w romantyczności Mickiewicza podmiotem lirycznym jest sam autor, był sam autor, tak więc słowa czucie i wiara silniej mówi do mnie niż męca szkiełko i oko, są poglądem autora, poglądem Mickiewicza. U Norwida nie mamy konkretnego podmiotu lirycznego. Jest to ktoś stojący z boku. Ktoś, kto po prostu relacjonuje, co mówią cyprysy i to, co mówią uczeni. Jeżeli mogę wyrazić przypuszczenie, wydaje mi się, że Norwid zgadza się z uczonymi, ale jednocześnie odczuwa żal, że to cyprysy nie mają racji. My czasem chcielibyśmy, aby niebo płakało nad naszymi tragediami, na przykład nad tragedią Romea i Julii, ale tak niestety nie jest. Jesteśmy romantyczni, tak jak początek tego wiersza, ale potem zderzamy się z prozą życia. Tyle może ode mnie. Ja nazywam się Piotr Borowski i nagrywam podcast Dyskusję o książkach, do którego Was zapraszam. W tym podcaście omawiam książki, ale także poezję. To nagranie jest zrobione specjalnie na czytelniczy Międzynarodowy Dzień Podcastów. Dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia.